W poniedziałek czwartego września rozpoczął się nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przyjemna pogoda pozwoliła na wspólne spotkanie uczniów Dąbrowskiej Szkoły Podstawowej na dziedzińcu szkolnym. Pani dyrektor Małgorzata Andronik w swoim przemówieniu serdecznie wszystkich przywitała, ciepłe słowa kierując w stronę uczniów i życząc im jak najlepszych ocen, wielu sukcesów oraz owocnego odkrywania i pogłębiania swoich zainteresowań.
Nowy rok szkolny stawia przed nami nowe zadania i nowe cele. Mamy nadzieję, że wspólne wysiłki uczniów, nauczycieli i rodziców przy wsparciu władz pozwolą nam osiągnąć wysokie wyniki nauczania. Że nasi uczniowie, podobnie jak w latach poprzednich, odnosić będą sukcesy w konkursach przedmiotowych, zawodach sportowych i innych dziedzinach. W nowym roku szkolnym życzę wszystkim wiele sił i zapału do pracy i nauki oraz wielu sukcesów. Koleżankom i kolegom satysfakcji z wykonywanej pracy.
Symbolicznie przecięto wstęgę pod muralem upamiętniającym patrona szkoły, Tadeusza Kościuszkę, który powstał na zachodniej ścianie szkoły. Wykonawcą grafiki jest pan Piotr Topczyłko, znany z dzieł w Ełku, Grajewie oraz Łomży. Kwota dofinansowania muralu to dwanaście i pół tysiąca złotych przy wkładzie własnym dwóch i pół tysiąca złotych. Następnie głos zabrali burmistrz Dąbrowy Białostockiej Artur Gajlewicz oraz radny województwa podlaskiego Paweł Wnukowski, wyrażając zadowolenie z obecności rodziców i uczniów, życząc udanego roku szkolnego.
Cieszę się z obecności tak wielu rodziców, którzy dzisiaj przyprowadzili przede wszystkim te pociechy z klas pewnie jeden trzy, jeden cztery. To dzisiaj wy rozpoczynacie swoją przygodę jeszcze przed pasowaniem pierwszaczki. Rozpoczynacie swoją przygodę już w tych murach dużej szkoły, w której spotkacie swoich kolegów na, i koleżanki na całe życie, można powiedzieć. Niech ten rok szkolny dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty będzie obfitował w wspaniałe rzeczy dla was, abyście mogli się w, tych, w tym roku szkolnym dobrze rozwinąć, aby wasi nauczyciele też e, potrafili wydobyć z was te piękne talenty, które mogą zaowocować na wiele lat.
Życzę wielu sukcesów w tej nauce, wielu osiągnięć, żeby ten rok był dla Was jak najbardziej wspaniały, bezpieczny, żebyście bardzo dobrze wspominali ten rok i żeby jak najwięcej w tym roku szkolnym Wam się udało.
Po zakończeniu oficjalnej części wydarzenia, uczniowie udali się do swoich klas, gdzie spotkali się ze swoimi wychowawcami. To była chwila pełna radości, entuzjazmu i emocji. Idealna do radosnych spotkań oraz dzielenia się swoimi wakacyjnymi przeżyciami. My jako redakcja telewizji Sokółka życzymy wszystkim uczniom udanego roku szkolnego.